Dzień dobry, kochane cudaczki. Witajcie w poniedziałek, 3 października 2022 roku. Witajcie na analizie energetycznej tego najbliższego tygodnia. Zobaczymy, na co zwrócić uwagę, w którą stronę pójść, żeby było nam tak po prostu dobrze. Mam nadzieję również, że poprzedni tydzień spędziłaś przyjemnie na działaniu, na tej pewności siebie, na tej sile, która jest tym takim naszym napędem do działania, ale sile nie tylko fizycznej, chociaż jeśli ktoś jej potrzebował, to pewnie ją otrzymał, ale też sile zrozumienia i sile naszej pewności siebie, bo to wszystko, co się wokół teraz dzieje na tym świecie, to się wszystko odbywa w naszej przestrzeni, tej, że ta nasza pewność siebie, te poczucie bezpieczeństwa, poczucie takiej wartości jest teraz sprawdzane. I im bardziej nasza pewność siebie i poczucie tego, że jestem bezpieczna, bezpieczny, cokolwiek by się nie działo, jest na tapecie. Przynajmniej ja to tak widzę. I zwracanie na to uwagi pozwoli Tobie reagować odpowiednio do sytuacji. Reagować mniej emocjonalnie, bardziej ze zrozumieniem. Dlatego już nie mogę się doczekać, co się będzie w tym tygodniu działo, bo tak jak Wam powiedziałem we wcześniejszych nagraniach i nie tylko, będę to powtarzał, że październik w jakiś sposób jest taką kumulacją tego wszystkiego, co się będzie działo na świecie i nie tylko, więc ważne jest, jak będziemy do tego my sami podchodzić emocjonalnie i nie tylko. I im mniej emocjonalnie będzie, tym powiedziałbym bardziej obronną ręką z tego wyjdziemy. Dobra, zobaczmy sobie, co będzie się działo. Standardowo użyjemy do tego naszych kart wsparcia, które możesz sobie pobrać za darmo na naszej stronie dolinacudow.pl. Dobrze, zobaczmy sobie. No i już włączę drugą kamerkę. Cyk, proszę bardzo. Zobaczmy sobie, jaki będzie ten tydzień dla nas wszystkich. Najbliższy tydzień będzie pod znakiem, uwaga, będzie pod znakiem, proszę bardzo, niespodzianka, niespodzianka i to już też, to jest pewnie to, co powiedziałem przed chwilą, że to będą takie niespodziewane wydarzenia, na których reakcje mamy zwracać uwagę. Więc niespodziewany tydzień takich zwrotów zwrotów akcji. No i bardzo się cieszę na ten tydzień. Za każdym razem, kiedy wypada niespodzianka, dzieje się coś naprawdę zadziwiającego, przynajmniej u mnie. Więc tutaj z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że trzeba się przygotować. Ale co ważniejsze w tym wszystkim, w tych całych zamieszaniach, w tych wszystkim, co się dzieje wokół tego wszystkiego, ważne jest, żebyśmy skupili się na tym, co najważniejsze. Na tym, żebyśmy czuli się bezpiecznie, zaopiekowani i tacy może nie bezemocjonalni, bo to nie jest dobre słowo, ale żebyśmy panowali nad naszymi emocjami. Bo emocje i te pole lękowe, które się tworzy, bo to się tworzy tak jak ta cała inflacja, tak pole lękowe też powstaje. Myślę, że to jest nawet połączone. To skupienie się na tym, co jest dla mnie najważniejsze, mój rozwój, mój spokój, moja rodzina i tak dalej, pozwoli nam w jakiś sposób przejść to bez, może nie bez szwanku, ale spokojnie. O, to będzie dobre słowo. Więc niespodziewany tydzień. Ja już nie mogę się doczekać. Już nie mogę się doczekać, zobaczyć, co się będzie działo. Zobaczmy, co obok. Zobaczmy, co obok tej niespodzianki. Na co mamy zwrócić uwagę? O, sama wyleciała. Sama wyleciała, proszę bardzo, rodzina. Czyli jeśli nie wiecie, nad czym się skupić, albo będą sytuacje, które będą w jakiś sposób doświadczały ciebie, albo będziesz miała jakieś problemy, sprawy do załatwienia, to wszystko, to rozwiązanie znajdziesz w najbliższym kręgu. W najbliższym kręgu rodziny, przyjaciół, znajomych, bo rodzina to nie są tylko najbliższa rodzina, ale też właśnie osoby, które czujesz, że nią są. Dlatego no, przy tej niespodziewanych sytuacjach te najbliższe otoczenie, i to też znowu ta karta potwierdza, że mamy być nie w telewizorze, patrzeć, co tam się dzieje na zewnątrz, chociaż naprawdę będziemy świadkami niespodziewanych wydarzeń, to i tak, i tak nasz świat zamyka się w naszej przestrzeni. Tutaj. Jeśli wpuścimy do tego te całe pole lękowe, czy różne sytuacje, które się dzieją, no to automatycznie to też staje się nami. Więc zwracajcie proszę uwagę na to, co się dzieje w twojej przestrzeni i o tym, jak mówią i co mówią twoi najbliżsi. Bo często też jest tak, że nasi najbliżsi też przychodzą do nas po wsparcie i to też może oznaczać, że ktoś z twojej przestrzeni chce być zauważony i chce zostać zaopiekowany. Więc zwróćcie na to uwagę, jak wasi najbliżsi, dzieci, partnerzy, mężowie, już nie będę dalej wymieniał, zwracają uwagę na siebie w twoim otoczeniu. Dobra, co dobrego czeka nas jeszcze w tym tygodniu, oprócz tej niespodzianki? Dobra, zobaczmy.
Zobaczmy, prócz niespodzianki jeszcze czeka nas, proszę bardzo. Arcykapłan, wolność. Wolność, zobaczcie. I znowu tutaj, i znowu jest to samo, że im mniej emocjonalnie podchodzimy do pewnych sytuacji, które będą działy się w tym najbliższym tygodniu, czy kolejnych najbliższych, tym lepiej na tym skorzystasz. Praca ze sobą, praca w swoim otoczeniu, praca nad swoimi emocjami, nad energiami, nad poznawaniem siebie. W tym wszystkim jest najważniejsze, bo sposób zawsze się znajdzie. Zawsze się znajdzie. Cokolwiek by się nie działo, to się znajdzie. I w tym tygodniu skup się i zobaczcie, i znowu tutaj ta karta mówi, skup się na tym, co najważniejsze, czyli na tej jednej twojej drodze, na tym, żeby czuć się radośnie, że nawet jeśli wokół są jakieś informacje sprzeczne ze sobą bardzo często, to ty i tak, i tak w swoim świecie jesteś radosny, spokojny, pracujesz nad sobą, nie przestajesz pracować, zauważasz siebie w tym wszystkim i twoje bezpieczeństwo mentalne jest ważniejsze niż to wszystko, co się dzieje wokół ciebie. Dlatego no, bardzo dobrze to czuję, bo ta niespodzianka to jest na pewno ta droga i ten koniec, który tutaj jest, to jest ten koniec zrozumienia i wolności. Więc no, ja będę obserwował ten tydzień. Już jestem ciekaw, co się będzie działo. Dobrze, zobaczmy, co dalej. Kolorek. Weźmy sobie kolor. A kolor na dziś i na cały tydzień to kolor, proszę bardzo. O! I zobaczcie, wszystko to mówi tutaj. Mamy tutaj kolor biały, czyli tą niespodziankę. Ta droga prowadzi też do takiego koloru, który jest odbiciem. A kolorem, który jest przewodni, to jest właśnie ten, który jest tutaj u góry. Kolor perłowy. Połącz się ze sobą, połącz się z tym, co jest w tobie. Połącz się z tym, co jest w tobie najpiękniejsze. A perły cię tam zaprowadzą. Ten kolor perłowy również. Więc jeśli ktoś ma perły, proszę bardzo, możecie przez cały tydzień je nosić na znak tego, że właśnie idziesz tą drogą, która jest tą drogą do takiego połączenia ze sobą. No i pięknie, ale no to widzicie, może ktoś perły w tym tygodniu dostanie i to będzie niespodzianka i to niezła niespodzianka. No, dobrze, jeszcze na koniec niech nasz ślimaczek podsumuje. Zobaczymy, co ślimaczek chce nam powiedzieć na ten cały tydzień. Na ten cały tydzień, proszę bardzo.
Twój czas jest cenny. Idealnie, gdy wykorzystujesz go z nadającymi na tych samych falach. Nie mam tutaj nic więcej do dodania, prócz tego, że jesteśmy zaopiekowani, prócz tego, że pamiętaj, że wszystko to, co się dzieje, dzieje się po to, żebyś zobaczył, jakim cudem jesteś. I to, jak ty do tego podejdziesz, będzie ten cud odbijać w tobie. Wiem, że to tak troszkę bajkowo brzmi, ale im bardziej podchodzimy do wszystkich sytuacji, które spotykają nas codziennie, każdego tygodnia, miesiąca, im bardziej podchodzimy z poziomu takiego zrozumienia, tym więcej dostajemy. Ja nie wiem, czy to zauważyliście, ale ja tak tego doświadczam, że im więcej jest zrozumienia tego wszystkiego, tym większe spektrum działania mam i więcej ruchów mogę wykonać w tej swojej przestrzeni. I się nie zamykam, bo to otwarcie oznacza, że się nie zamykam na to, co przychodzi. Nawet jeśli przyjdzie trudne, łatwe, radosne, śmieszne, miłosne i tak dalej, to się na to nie zamykam, bo co przychodzi, to jest po to, przychodzi to po to, żeby to zauważyć. A jeśli w tym przypadku wyjdzie niespodziewanie, no to cóż, to i tak, i tak. Każdy z nas lubi niespodzianki w mniejszym lub większym stopniu. Niespodzianki są fajne i takiego tygodnia Wam życzę. Bawcie się dobrze. Spotkamy się w tym tygodniu na pewno. Jeszcze mam kilka horoskopów do zrobienia na październik, więc też bardzo serdecznie Was zapraszam. Jeśli spodobało Ci się to nagranie, jesteś tutaj pierwszy raz, proszę o subskrypcję, podzielenie się tym z innymi. I jeszcze ostatnie ogłoszenie, zostało mi jedno miejsce na warsztaty samopoznania intuicji w Łodzi. Jeśli ktoś ma ochotę, zapraszam bardzo serdecznie. Wszystkie szczegóły są poniżej. Cudownego tygodnia, bawcie się dobrze i do zobaczenia.